Co będzie wyzwaniem? Wyzwanie może pojawić się w tym obszarze współpracy, pracy. Możecie poczuć, że inni nie angażują się no, tak samo jak wy, nie są na tym samym poziomie. Coś będzie może tutaj trzeba zrobić samemu, no, zamiast polegać na innych. Nie widać tutaj tak jakby tych efektów współpracy. Może też pojawić się jakieś takie napięcie w komunikacji z bliskim otoczeniem, albo tak jak mówię, z waszymi współpracownikami. A moment, kiedy warto zapytać, czy rzeczywiście jesteście tutaj w tym czymś razem, a no czy osobno, tak? Wyzwanie polega na otwartym takim dialogu, no i gotowości też takiego wzajemnego słuchania. Może będzie trzeba tutaj się rozmówić z waszymi, czy to domownikami, czy współpracownikami. Ta karta to też przypomnienie, że zaufanie buduje się codziennie.